Polityk Nowoczesnej Paweł Rabiej, który skądinąd niedawno sam dokonał homoseksualnego coming outu, oskarżył nagle Donalda Tuska o to, że ten kiedyś w przeszłości, przed kampanią wyborczą, Rabiej nie sprecyzował przed którą kampanią wyborczą, podobno zwolnił jakąś swoją prawą rękę, znów Rabiej nie sprecyzował kogo, dlatego że obawiał się, że w trakcie kampanii wyborczej homoseksualizm, wyjdzie na jaw homoseksualizm tejże prawej ręki Tuska. Tusk się do tego zarzutu jeszcze nie odniósł. Jego rzeczywista prawa ręka przez wiele lat, Paweł Graś, napisał na Twitterze, że, krótko mówiąc, że Rabiej bredzi. I można by się było tutaj uśmiechnąć i zakończyć ten temat, albo pozastanawiać się złośliwie nad tym, że oto Tusk ginie od własnej broni, że przecież już lata temu zaangażował się w jakimś zakresie zaangażował się w krucjaty obyczajowe, których elementem są tak zwane prawa mniejszości seksualnych, czyli walka o przywileje między innymi dla gejów, że teraz, mówiąc krótko, ginie od broni, którą sam stworzył. Ale ta sprawa jest poważniejsza, ponieważ ona pokazuje pewien proces, mianowicie proces rozpoczynania się radykalnej wojny wewnątrz opozycji. Znaczy Nowoczesna usiłuje dobić Platformę i wyraźnie widać, nie tylko po tej homoseksualnej enuncjacji Rabieja, że partia Petru nie zatrzyma się tutaj przed żadnym chwytem, którym skutecznie mogłaby uderzyć w Platformę. No, z drugiej strony powstali europejscy demokraci, czyli inicjatywa operetkowa, ale jednak też rozłam w Platformie Obywatelskiej. I wszystko to razem pokazuje, jak opozycja wobec rządów PiSu, ta fundamentalna opozycja, nie kukizowa, tylko ta zasadnicza, liberalna, związana z trzecią RP, słabnie. Ale na miejscu rządzących bym się z tego nie cieszył, dlatego że długofalowo może to przynieść złe skutki. Bo oczywiście jest bardzo miło mieć słabą opozycję, słabą, groteskową, skompromitowaną, niepopularną. Tylko że niestety oznacza to, iż zostaje usunięty pewien bezpiecznik. Mówiąc krótko, rządzący w tym momencie przestają się bać. A w związku z tym otwiera się pole do wszelkiego rodzaju procesów degeneracyjnych o charakterze korupcyjnym, o charakterze, no mówiąc kolokwialnie, wody sodowej uderzającej do głowy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc na miejscu polityków PiSu bym się nie cieszył i paradoksalnie na ich miejscu życzyłbym, żeby opozycja jednak trochę się wzmocniła.